Jak zmienić formę opodatkowania online? Jesteśmy teraz na stronie biznes kropka gov kropka p l i wybieramy opcję Zmień dane w C E I D G. Klikamy opcję Rozpocznij. Następnie logujemy się na swoje konto z wykorzystaniem profilu zaufanego albo przez bankowość elektroniczną. Wskazujemy nasz profil, klikamy dalej, wybieramy opcję dalej. Pojawia się komunikat o zmianie wpisu w C E I D G. Zaznaczamy pierwsze pole Chcę edytować wpis, a następnie wskazujemy datę powstania takiej zmiany. Przy zmianie formy opodatkowania najczęściej będzie to pierwszy dzień roku, czyli pierwszego stycznia danego roku podatkowego. Klikamy dalej. Pojawią się trzy informacje wymagane, które zawsze będziemy musieli podać, natomiast my przechodzimy w menu na niższe pola, bo wskażemy, że chcemy zmienić formę opodatkowania. W sekcji podatki wskazujemy wybór formy opodatkowania i przechodzimy dalej. Potwierdzamy nasz adres zamieszkania, zaznaczamy, że jesteśmy ubezpieczeni w ZUS, potwierdzamy nasz urząd skarbowy i pojawi się pytanie dotyczące formy opłacenia podatku dochodowego. W polu forma opodatkowania możemy wybrać zasady ogólne, podatek liniowy lub ryczałt ewidencjonowany. Przechodzimy dalej. Składamy oświadczenie, że wszystkie podane dane są zgodne z prawdą. W polu urząd odbierający wniosek już nic nie zmieniamy, klikamy dalej. W ostatniej części możemy zobaczyć wniosek, który właśnie wypełniliśmy. Teraz mamy możliwość, aby wysłać go do urzędu z wykorzystaniem profilu zaufanego. Następnie taki wniosek wysłany będziemy mogli pobrać z naszego konta przedsiębiorcy, również w wersji P D F.